Dziś w interwencji pod ich domami ma powstać tunel kolejowy. Mieszkańcy dowiedzieli się, że mają wzmocnić budynek na własny koszt. Łodzianie mają dość. To już kolejny pośrednicowym tunel, który ma być drążony pod ich domami. Teraz przy inwestycji C P K do właścicieli niektórych kamienic wysłano informację, że sami muszą zadbać o budynki przed rozpoczęciem prac. Interweniuje Artur Bożencki.
Problemem jest to, że inwestor tego tunelu kompletnie nie poczuwa się do żadnej partycypacji w tych kosztach.
Wchodzenie w tym momencie z budową drugiego tunelu no jest trochę nie na miejscu, bo to jest tak jak kopać leżącego. Już mamy dość problemów.
Brak zainteresowania. Jak dzwonię, to mówią, że oddzwonią, nie dzwonią, cisza. Piszę, nie odpisują.
Pod Łodzią ma powstać kolejny tunel kolejowy, tym razem dla kolei dużych prędkości. Inwestorem jest spółka Centralny Port Komunikacyjny. Pan Tomasz, współwłaściciel kamienicy w centrum miasta, otrzymał pismo od nadzoru budowlanego. Z dokumentu wynika, że wspólnota mieszkaniowa musi na własny koszt wzmocnić budynek.
Mamy to nieszczęście, że znaleźliśmy się na trasie przebiegu nowoprojektowanego tunelu dużych prędkości.
Od pięciu lat budują pod miastem tunel tak zwany średnicowy, czyli ten, który ma połączyć dworzec fabryczny z dworcem kaliskim. On utknął w martwym punkcie, a wchodzą z drugim tunelem, wyznaczono mu trasę i okazało się, że przechodzi pod co najmniej czterdziestoma zabytkowymi kamienicami. Ich właściciele otrzymali pisma, że mają na własny koszt usunąć usterki, czyli wzmocnić stropy, wzmocnić ściany, przygotować budynek do przejścia tarczy drążącej pod ich budynkami. To są koszty idące niekiedy w setki tysięcy.
Problem w tym, że gdyby nie inwestycja C P K, kamienica mogłaby stać jeszcze latami, a remonty można by było dokonywać sukcesywnie. Łódzki inspektor nadzoru budowlanego przyznaje, że kontrole i wydany nakaz mają związek z budową kolei dużych prędkości.
Informację dostaliśmy od osoby, która na zlecenie inwestora kolei dużych prędkości wykonała ekspertyzę budynku. On nam doniósł o nieprawidłowościach i to on spowodował, że pojechaliśmy na czynności kontrolne.
Ona idzie około dwudziestu pięciu metrów pod ziemią.
Ta inwestycja?
Ta inwestycja, tak, ten, ten tunel. Poza tym on jest naprawdę potężny. To jest właściwie na szerokość tej ulicy
Ile metrów?
trzynaście metrów.
Usiłowaliśmy poprosić o komentarz rzeczniczkę prasową Państwowej Spółki Centralny Port Komunikacyjny. Telefonujemy na podany na stronie numer. Mimo nagrania wiadomości z prośbą o kontakt pani rzecznik nie oddzwoniła do dziś.
Dzień dobry, Agnieszka Stefańska-Krasowska. Proszę o pozostawienie wiadomości.
Dzień dobry, bardzo proszę o kontakt. Artur Burzański, Polsat sześć.
Na stronie C P K odnaleźliśmy oświadczenie w tej sprawie. Nieprawdziwa jest teza, że wzmocnienie budynku to operacja na potrzeby budowy tunelu C P K. C P K sfinansuje wszystkie prace związane z zaleceniami projektowymi dotyczącymi zabezpieczenia istniejącej zabudowy miejskiej na trasie tunelu, ale nie prace związane z usuwaniem usterek stwierdzonych w kamienicach przed rozpoczęciem drążenia.
Czarno na białym napisane w tych pismach z tego nadzoru budowlanego. Oni to zlecają w związku z budową tego tunelu. No więc, a z drugiej strony Kolei Dużych Prędkości wypiera się, że nie, nie, to nie ma żadnego związku. Dla mnie to jest po prostu przekręt idealny.
Tu jest paradoks, że gdyby nie tarcza, to one by być może jeszcze sto lat stały i nic się nie działo. Skarb Państwa moim zdaniem i zdaniem tychże właścicieli powinien pokryć sto procent takich kosztów.
Pan Tomasz podkreśla, że budynek przechodzi regularne przeglądy i nie zagraża bezpieczeństwu. Dotarliśmy do mapki inwestora. Na czerwono zaznaczone są kamienice, których stan może stwarzać zagrożenie. Współwłaściciel innej kamienicy, która znajduje się na trasie tunelu dużych prędkości, także jest rozżalony. Wstrzymał wszystkie inwestycje w budynku.
W ostatnim czasie y, zrobiliśmy remont pralni, dawnej pralni, która tutaj była, bo z zamiarem, żeby to wykorzystać jako węzeł ciepłowniczy. Nagle okazało się, że tu będzie przechodził centralnie przez podwórko tunel tych dużych prędkości. Urząd Miasta przysłał pisma, rozwalamy to pomieszczenie, które wyszykowaliśmy pod węzeł ciepłowniczy. To jest właśnie związane wszystko z budową tego tunelu, że jest bardzo zły stan.
Ma pan obawy o bezpieczeństwo?
No pewnie, że mam.
Kiedy ma ruszyć inwestycja?
Ona już właściwie jest w trakcie w tej chwili do dogadywania. Został wybrany ten wykonawca, już konkretny, wygrał przetarg.
To jest kamienica sto dwudziestoletnia, wymurowana bez podpiwniczenia.
Pan jest budowlańcem czterdziestoletnim stażem.
Tak.
Myśli pan, że ta kamienica przetrwa?
Nie przetrwa, to jestem święcie przekonany. Pięć lat temu wykupiłem mieszkanie, nikt mnie nie poinformował, że tutaj będzie przechodziła ta kolej.
Przypomnijmy, że pod Łodzią trwa budowa innego tunelu kolejowego, średnicowego. Już wiele historycznych kamienic trzeba było rozebrać, bo nie przetrzymałyby inwestycji P K P. Tak jak tu. W tym miejscu stały trzy kamienice. Dziś jest skwer. Prace stanęły po zawaleniu się budynku, pod którym tunel drążyła tarcza.
Sytuacja jest taka, że tarcza stoi od września ubiegłego roku, czyli niebawem będzie to rok. I nie ma terminu, kiedy Ruszy, ponieważ cały czas trwają wzmocnienia fundamentów, podlewają tam betonem.
Uważa pan, że przy budowie tego pierwszego tunelu popełniono błędy?
Panie redaktorze, no to, że się kamienice zawaliły, to jest wynika z jakich błędów, tylko teraz pytanie, czy to z jednego błędu, czy z wielu błędów, które się po prostu na siebie nałożyły.
Sam tunel jest zbyt płytko budowany?
Panie redaktorze, mamy w Łodzi kamienice, które mają dwie kondygnacje podziemne. Nagle się okazuje, że miąższość gruntu to jest około dwa i pół metra. To jest odpowiedź na to pytanie.
Pani Małgorzata wraz z rodziną od jedenastu miesięcy przebywa w hotelu. Budynek miała opuścić tylko na dwa tygodnie, na czas kiedy tarcza będzie wiercić pod jej domem. Niestety oficyna, w której mieszkała, częściowo zawaliła się i jej mieszkanie znajduje się w części, która przetrwała. Czy i ewentualnie kiedy powróci do mieszkania, nie wiadomo.
Do klatki tam wyburzyli e, od nas tą posesję. Chyba wrócę do tego mieszkania, bo nie ma podstaw, żeby mi dawać mieszkanie albo mi remontować, bo moje mieszkanie stoi, bo nie jestem w tej części, co się zawaliła.
Mhm.
Z mojej kamienicy e, lokatorzy dostali mieszkania, no ale no bo byli zadłużeni, mieli sprawę, no to wiadomo, że e, oni dostali w pierwszej kolejności, no bo z wyroków muszą dostać. Dostałem mieszkania socjalne, a ja płaciłam i po prostu nie mam, bo nawet nie dostałam odszkodowania żadnego, nic, nawet pięćdziesięciu groszy.
Wykonawca szuka rozwiązań, które będą satysfakcjonowały każdego z mieszkańców.
Pomoże pan tej, tej rodzinie? Pytam się pana, pomoże pan?
Zobowiążemy wykonawcę, żeby przedstawił najlepsze rozwiązania, takie, żeby tą panią satysfakcjonowały.
P K P powinno od początku do końca zaopiekować się tymi ludźmi. Tunele się buduje, ale jest ciemno, nie ma tego światła dla nas.
Na inwestycje P K P narzekają także mieszkańcy z ulicy Mielczarskiego. Tutaj tarcza wiercąca tunel średnicowy przeszła dwa lata temu. Według mieszkańców pojawiły się szkody, a także wilgoć, której nie było wcześniej. Nikt do tej pory szkód nie usunął.
Nikt do dzisiaj nie był u nas w ogóle, nie można żadnej informacji dostać dodatkowej, po prostu kiedy ktoś przyjdzie, ponaprawia nam te wyrządzone szkody.
Ja mieszkam na parterze, posadzka po prostu jest fale Dunaju. Pęknięcia są na ścianach, na sufitach, sufit mi <laughs> leci na głowę i się nikt tym nie przejmuje.
Rysy po całym suficie. Z wszystkich stron pęknięcia, których nigdy nie miałem w narożnikach, no to są już bardzo duże.
A kamienica nie ma fundamentów, stoi na piachu.
Rok temu w tym miejscu rozmawialiśmy o, o ulicy Mielczarskiego i pan powiedział, że zobowiąże pan wykonawcę do usunięcia tych szkód. Byłem tam wczoraj. Nikt się tam nie pojawił, a dał pan słowo, że się pan tym zajmie.
Daję słowo, że to zweryfikuję. Zbadamy tą, tą sytuację. Jest ona nie wyjątkowa. Widocznie to nastąpiło jakieś przeoczenie.
Nie chcą nam żadnych informacji udzielać, w ogóle nie chcą z nami rozmawiać.
Rzecznik P K P Polskich Linii Kolejowych kolejny raz daje słowo, jednak łodzianom słowa już nie są potrzebne, tylko konkretna pomoc.